Czas na Panoramę Lubelską. Anna Rabcewicz-Wiśniewska. Dobry wieczór Państwu, a oto co przed nami. Pieniądze na nowy sprzęt dla przychodni w regionie. Misje pomocowe dla Ukrainy. Pierwszy w Polsce nowoczesny skaner w Świdniku. Ponad 42 miliony złotych otrzymają przychodnie z regionu na zakup nowego sprzętu. Narodowy Fundusz Zdrowia rozstrzygnął właśnie nabór wniosków na dofinansowanie z funduszy unijnych. By otrzymać wsparcie, poradnie muszą spełnić określone warunki. Tomasz Maciuszczak.
Do uniwersyteckiej przychodni przy ulicy Langiewicza w Lublinie trafi ponad 400 tysięcy złotych. Pieniądze na nowy sprzęt z pewnością się przydadzą, bo lista potrzeb jest długa.
Prawdopodobnie aparat do USG, aparat nowy do EKG, skalar dla stomatologii, to uda się kupić.
Na wszystkie potrzeby nie wystarczy, ale dla mającej ponad 7 tysięcy pacjentów przychodni to i tak duże wsparcie.
Z punktu widzenia takiej poradni jak nasza jest to olbrzymi zastrzyk i no, w niektórych fragmentach będzie to jakby nowa generacja sprzętu.
Przychodni, które otrzymają unijne wsparcie w całym regionie jest 120. Muszą one jednak spełnić pewne warunki. Jednym z najważniejszych jest zachowanie trwałości projektu.
To czas, kiedy ten sprzęt ma być dostępny w przychodni POZ i służyć pacjentom do tak zwanego leczenia na NFZ. Czyli przychodnia musi mieć umowę na leczenie pacjentów z Narodowym Funduszem Zdrowia.
Okres trwałości będzie obowiązywał do połowy 2033 roku. Dlatego niektóre z przychodni muszą aneksować umowy z NFZ. Dotyczy to co dziesiątej placówki.
Teraz razem z umowami grantowymi do placówek, które nie mają umów na czas nieokreślony z Narodowym Funduszem Zdrowia, wysyłamy też umowy na świadczenia POZ, tak żeby zagwarantować tą zasadę utrzymania trwałości projektu przez te najbliższe 8 lat.
Kolejny nabór wniosków na unijne dofinansowania na zakup nowego sprzętu NFZ ogłosi jesienią tego roku.
Leczą dorosłych i dzieci, którzy ucierpieli w wyniku działań wojennych. Lekarze ze szpitala wojskowego w ukraińskim Charkowie borykają się jednak z brakiem nowoczesnego sprzętu. W pomoc zaangażowali się okuliści z Lublina.
To mikroskop operacyjny, z jakiego korzystają lekarze z kliniki okulistycznej Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego nr 1 w Lublinie. Bez takiego sprzętu trudno mówić o skutecznym leczeniu wielu schorzeń.
To jest absolutny warunek nowoczesnego leczenia Chorób oczu, takich jak zaćma, jaskra, problemy z siatkówką, czyli cały szereg, cała gama, również na powierzchni oka.
Takiego urządzenia brakuje w szpitalu wojskowym w Charkowie, gdzie regularnie trafiają pacjenci, którzy ucierpieli w wyniku działań wojennych. Lekarze z tej placówki cyklicznie uczestniczą w organizowanych w Lublinie szkoleniach, ale zdobyta na nich wiedza to nie wszystko.
Mikroskop, który posiadamy, jest stary i często się psuje. Nowy sprzęt jest nam w tej chwili bardzo potrzebny. Dzięki niemu moglibyśmy na bieżąco odpowiadać na potrzeby naszych pacjentów.
Lubelscy okuliści chcą pomóc kolegom z Charkowa, dlatego organizują zbiórkę funduszy na nowoczesny mikroskop dla tamtejszego szpitala.
Mamy świadomość tych trudności w Charkowie, tych ciągłych ataków, bombardowań i pracy w takich warunkach. No i również bardzo dużej ilości pacjentów, którzy są ofiarami działań wojennych.
Osoby zainteresowane pomocą mogą kontaktować się z kliniką okulistyczną przy ulicy Chmielnej w Lublinie.
Tymczasem zbliża się trzecia rocznica pełnoskalowej inwazji Rosji na Ukrainę. Rośnie liczba sierot i półsierot wśród ukraińskich dzieci i młodzieży. Właśnie dlatego na ich rzecz Centrum Wolontariatu w Lublinie utworzyło specjalny program stypendialny. Obecnie objęto nim 12 młodych osób. Marcin Otto.
Polsko-Ukraiński Fundusz Stypendialny imienia błogosławionego Emiliana Kowcza to inicjatywa Centrum Wolontariatu w Lublinie oraz Stowarzyszenia Solidarności Globalnej. Fundusz jest skierowany do sierot lub półsierot z Ukrainy. Ich liczba przekracza już 200 tysięcy dzieci i młodzieży.
To jeszcze nie jest jakoś mocno w naszej świadomości, że za tą wojną idzie ogromny problem wdowieństwa, a także sieroctwa, no, półsieroctwa, ponieważ giną ojcowie rodzin. A w związku z tym no, edukacja dzieci schodzi gdzieś tam na plan dalszy.
Stypendium wynosi 200 hrywien miesięcznie, to jest około 250 zł. Ze wsparcia korzysta 12 młodych ludzi z miejscowości Pustomyty koło Lwowa.
Bardzo chcemy poszerzyć grono tych osób, dlatego szukamy partnerów, którzy chce się włączyć w tą inicjatywę i wspierać takich dzieci w Ukrainie.
Obecnie Centrum Wolontariatu działa inaczej niż na początku wojny w Ukrainie. Stowarzyszenie postawiło na tak zwane domy nadziei. Obecnie istnieją 4 takie ośrodki, gdzie mieszka 37 osób. To głównie matki z dziećmi.
To program skoncentrowany na wsparciu uchodźców w takich trzech głównych filarach, czterech właściwie filarach. Pierwszy to jest zapewnienie dachu nad głową w Domu Nadziei, w takim mieszkaniu, domu, który jest alternatywą dla miejsca zbiorowego zakwaterowania. To także wsparcie w integracji, w nawiązywaniu relacji ze społeczeństwem polskim, a także wsparcie językowe poprzez naukę języka polskiego.
Centrum Wolontariatu działa też na terenie Ukrainy.
Ta współpraca w tym momencie koncentruje się głównie na wspieraniu naszych partnerów w dostarczaniu pomocy humanitarnej ludności, która cierpi z powodu dramatu wojny, osobom przesiedlonym wewnętrznie, <clears throat> także ludności żyjącej w pobliżu linii frontu.
Jednym z przykładów współpracy jest projekt rozwoju systemu opieki medycznej w Drohobyczu.
To, co można by nazwać zasadnie takim pięknym pomnikiem lubelskiej Solidarności, mianowicie szpital rehabilitacyjny w Drohobyczu, wzniesiony w dużej mierze przez ofiarność lubelskich firm, ale też i lubelskich parafian. Ten szpital już udało się otworzyć. 80 osób jest pod opieką tego szpitala.
Jednym z dużych problemów są traumy psychiczne osób, które doświadczyły wojny.
Głównie to są zaburzenia lękowe, depresje, no i takie relacje w rodzinie, które przeżywają kryzys przede wszystkim w wyniku tego, że mężczyźni przebywają w Ukrainie, a kobiety tutaj same są, często same z dziećmi.
Według danych Urzędu Wojewódzkiego w Lublinie w naszym regionie przebywa około 40 tysięcy uchodźców z Ukrainy.
Takiego sprzętu nie ma żaden inny port lotniczy w kraju. Nowy skaner na lotnisku w Świdniku oznacza krótsze kolejki do sprawdzania bagażu. Od teraz kontrolerzy do naszych walizek będą zaglądali wirtualnie. O szczegółach opowie Emil Paliwoda.
Z pewnością znają Państwo to uczucie nużącego oczekiwania na kontrolę bagażu przed lotem. Z pewnością dla części z Państwa takie oczekiwanie i świadomość tego, co dzieje się z naszym bagażem, jest krępujące. Jeśli tak, to polecamy latać ze Świdnika, bo tutaj od dziś, można by rzec, w nieco bardziej zaawansowanej technologii ta kontrola bagażu się odbywa. W jakiej? To pytania do Państwa i mojego gościa. Jest nim Piotr Jankowski, rzecznik Portu Lotniczego Lublin w Świdniku. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Cóż to za skok technologiczny się przytrafił?
Rewolucja technologiczna to rzeczywiście dobre określenie. Jako pierwsi w Polsce weszliśmy na etap skanowania w technologii 3D urządzeń, skanerów, które mogą pokazać bagaż operatorowi właśnie w tej technologii 3D. Może walizkę obrócić, przyjrzeć się, jak wygląda od spodu, z boku, wyjąć elementy znajdujące się w walizce, a to wszystko bez Wyjąć wirtualnie, a to wszystko bez konieczności wyjmowania tego fizycznie z bagażu, więc już nie będziemy proszeni przez operatora, proszę wyjąć komputer, proszę wyjąć butelkę z płynem, co to jest za płyn.
Wyjąć wirtualnie.
System sam kwalifikuje rodzaj płynu, jeżeli uzna, że stanowi zagrożenie, przesuwa na odpowiednią linię, wówczas już operator Ogląda to samodzielnie. Natomiast na nas nie wymusza tego dyskomfortu, że musimy się tłumaczyć, co mamy w walizce. Kładziemy walizkę, ona przejeżdża przez skaner, prześwietlany jest i tyle.
Komfort dla pasażerów, ale też, jak słyszę, pewne ułatwienie dla personelu lotniska. Czy możemy szacować, o ile to zwiększa szybkość przechodzenia walizek przez tę kontrolę?
Wszystko dla pasażerów, bo kontroler oczywiście na swojej zmianie musi przesiedzieć, więc dla niego czy walizka jedzie szybciej, czy dłużej, nie ma znaczenia. Dla nas natomiast ma ogromne znaczenie. Obecnie ten system 4 razy szybciej działa niż dotychczasowe urządzenia, które mieliśmy na wyposażeniu. Czyli to tak, te dwie linie, które mamy w tej chwili, to tak jakbyśmy mieli 8 linii starego typu. W ciągu 15 minut jesteśmy w stanie obsłużyć 100 pasażerów, więc to jest ogromny skok.
Właśnie, szanowni państwo, ogromny skok, o którym opowiadał nam rzecznik portu lotniczego Lublin w Świdniku, Piotr Jankowski.
Mamy czwartek, a Państwo oglądają Panoramę Lubelską. Zobaczmy, czym jeszcze dziś zajmowali się nasi reporterzy. Arena Lublin z nową nazwą. Wydarzenia kulturalne z miejskim wsparciem. Łowcy cieni zatrzymali 45-letniego Mhera B., obywatela Armenii. Mężczyzna ukrywał się przed organami ścigania. Teraz został tymczasowo aresztowany, a prokuratura postawiła mu m.in. zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej. Sprawa ma charakter rozwojowy.
Lubelski Wydział Prokuratury Krajowej prowadzi śledztwo, które dotyczy działalności zorganizowanej grupy przestępczej o charakterze zbrojnym. Celem działania grupy było popełnianie przestępstw przeciwko mieniu, w tym w szczególności przestępstw, które były związane z dokonywaniem wymuszeń rozbójniczych na obywatelach polskich, którzy prowadzili działalność gospodarczą. W związku z tym postępowaniem 12 stycznia 2025 roku na terenie Warszawy zatrzymano Mhera B. To jest obywatel Armenii, który w tej sprawie poszukiwany był listem gończym. Mher B. ukrywał się przed organami ścigania. Ukrywanie jego polegało na tym, iż posługiwał się różnymi dowodami tożsamości, jak również różnymi paszportami. Były to dokumenty wystawione na nazwiska różnych osób ze zdjęciami.
45-letni obywatel Armenii usłyszał zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, wymuszenia rozbójniczego, nielegalnego posiadania broni oraz fałszowania dokumentów. W miejscu zamieszkania Mhera B. przeprowadzono przeszukanie. Ujawniono i zabezpieczono broń palną, amunicję i gotówkę w różnej walucie o wartości ponad 70 tysięcy złotych, a także dokumenty z różnymi danymi osobowymi i zdjęciami. Mher B. został aresztowany na 3 miesiące i grozi mu do 8 lat pozbawienia wolności.
Sprawa dotyczy zatrzymania z 2021 roku przez funkcjonariuszy CBŚP 10 osób narodowości polskiej, ormiańskiej i gruzińskiej. I właśnie jedną z osób, która miała działać w ramach tej grupy, jest zatrzymany Mher B. Jednemu z podejrzanych postawiono już zarzut kierowania grupą.
Zatrzymane dowody rejestracyjne i prawa jazdy to efekt akcji Truck Bus, koordynowanej przez Europejską Organizację Ruchu Drogowego Roadpol. Policja zaznacza, że kontrole miały poprawić bezpieczeństwo i eliminować nieprawidłowości związane z transportem drogowym.
850 mandatów karnych wystawionych tylko na terenie województwa lubelskiego. To efekt akcji Truck and Bus, która wczoraj była przeprowadzana na drogach całego kraju.
W sposób szczególny przyjrzeliśmy się kierującym pojazdami ciężarowymi, a także busami. Policjanci lubelskiej drogówki sprawdzali nie tylko stan trzeźwości i stan psychofizyczny kierujących tymi pojazdami, ale przede wszystkim sposób przewożenia ładunków.
W sumie w województwie lubelskim policja i funkcjonariusze Inspekcji Transportu Drogowego skontrolowali 2000 pojazdów. W ponad 300 przypadkach odnotowano naruszenia związane ze stanem technicznym. W 18 nieprawidłowo zabezpieczone ładunki.
W trakcie kontroli w przypadku przewozu rzeczy badamy także dokumenty związane z przewożonym ładunkiem, sposób zabezpieczenia tego ładunku, co ma niebagatelne znaczenie dla bezpieczeństwa ruchu drogowego.
A to właśnie zapewnienie bezpieczeństwa w ruchu drogowym było głównym celem akcji, podkreślają funkcjonariusze.
Takie akcje przeprowadzane są przez policjantów drogówki cyklicznie, co jakiś czas. One są bardzo ważne. Zwracam uwagę nie tylko właśnie na stan psychofizyczny kierowców, ale bardzo ważnym aspektem jest również sposób przewożenia ładunków, w tym ładunków bardzo niebezpiecznych, jak na przykład paliwo.
Policjanci zatrzymali w sumie ponad 170 dowodów rejestracyjnych i 11 praw jazdy. Odnotowano też ponad 370 przekroczeń limitów prędkości.
Wczoraj w Radzyniu Podlaskim, a dziś w Zamościu. Sprzęt ratujący zdrowie i życie trafił do strażaków. To m.in. pojazdy ratowniczo-gaśnicze. Dzięki unijnym środkom trafił tym razem do południowo-wschodniej części województwa.
Zamość, Chełm, Krasnystaw, Tomaszów Lubelski, Hrubieszów czy Biłgoraj. Właśnie do tych miejscowości trafią zakupione ze środków unijnych strażackie sprzęty.
W postaci pojazdów ratowniczo-gaśniczych, w postaci samochodów kwatermistrzowskich, kontenerów kwatermistrzowskich oraz sprzętu oświetleniowego. No najbardziej takie uniwersalne to są samochody ratowniczo-gaśnicze. Są to samochody średnie tak zwane i ciężkie, które mają troszeczkę większy zasób wody.
Trzy takie samochody trafią do Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Biłgoraju, średnie i ciężkie. Ciężka cysterna do przewozu wody gaśniczej i pitnej pomieści 23 tony wody. Dla biłgorajskich strażaków to bardzo ważny dar.
Myśmy naszą cysternę wymienili po Około 33 latach eksploatowania. Stara cysterna pojechała pomagać Ukrainie. Myśmy w to miejsce uzyskali nowy sprzęt.
Sprzęt wesprze też w codziennych zgłoszeniach strażaków z Tomaszowa i Zamościa.
Samochód ratowniczo-gaśniczy ciężki, ma duży zapas wody, będzie stanowił bufor wody, będzie często uczestniczył w gaszeniu pożarów, większych pożarów.
Komenda Miejska Państwowej Straży Pożarnej w Zamościu w dniu dzisiejszym, podczas dzisiejszej zbiórki uzyskała do służby kontener logistyczno-transportowy za kwotę ponad 98 tysięcy złotych oraz ciężki samochód ratowniczo-gaśniczy 9 na 60, samochód z dużą ilością wody, dokładnie 9 metrów sześciennych.
Sprzęt został zakupiony w ramach projektu Dostosowanie Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego na terenie województwa lubelskiego do zmian klimatycznych, zmian w środowisku naturalnym oraz zagrożeń cywilizacyjnych. Program dofinansowany jest ze środków Unii Europejskiej i wspólnie koordynowany przez wojewodę oraz marszałka województwa lubelskiego. Chodzi o zwiększenie bezpieczeństwa mieszkańców regionu.
Bardzo istotne jest, aby nasi strażacy, mówię o Lubelskiej Straży Pożarnej, w naszym regionie pracowała na najnowocześniejszym sprzęcie, na sprzęcie dostosowanym do najwyższych norm, najwyższych standardów, aby dawało przede wszystkim naszym strażakom poczucie bezpieczeństwa, ale co najważniejsze mieszkańcom województwa.
Województwo lubelskie cały czas inwestuje i inwestuje w ludzi, w mieszkańców poprzez właśnie to, że przekazujemy dzisiaj ten sprzęt. Nie tylko wy, drodzy strażacy, podnosicie swoje umiejętności, ale też zasługujecie na to, żeby pracować na jak najlepszym sprzęcie.
Łącznie wartość przekazanego sprzętu to ponad 13,5 miliona złotych.
Arena Lublin zmienia nazwę. Stadion, na którym swoje mecze rozgrywają występujący w Ekstraklasie piłkarze Motoru, ma sponsora tytularnego. Informacja o tym, kto nim został, jest dość zaskakująca, choć z pewnością ucieszy kibiców lubelskiego klubu.
Ta nazwa odejdzie do lamusa przynajmniej na jakiś czas. A to za sprawą rozstrzygnięcia konkursu na sponsora tytularnego największego piłkarskiego stadionu w regionie.
Nowym sponsorem tytularnym Arena Lublin został Motor Lublin S.A.
W konkursie wpłynęły dwie oferty. Ta złożona przez piłkarską spółkę z Lublina była najkorzystniejsza finansowo.
Kwota, na którą opiewa umowa, to jest 42 tysiące miesięcznie netto. Umowa trwa do 31 grudnia 2027.
W tym czasie Motor za prawo do nazwy zapłaci nieco ponad 1 400 000 złotych, choć wskazana kwota co roku może być waloryzowana w oparciu o aktualny wskaźnik inflacji.
Zgodnie z warunkami konkursu klub może nazywać się sponsorem tytularnym stadionu we wszystkich działaniach reklamowych i marketingowych.
Chcemy przede wszystkim, żeby dom Motoru Lublin, jakim jest Arena Lublin, czy dzisiaj już Motor Lublin Arena, rzeczywiście kojarzył nam się tutaj maksymalnie z tą tożsamością klubu. Chcemy tworzyć markę, brand Motoru Lublin. Jest to ważne także, żeby ten stadion, który tutaj zapełnia się praktycznie na każdym meczu Motoru, też wpisywał się w tę naszą strategię.
Nie oznacza to jednak, że w najbliższym czasie zmieni się charakterystyczny napis na elewacji stadionu. Klub ma do tego prawo, ale koszt takiej wymiany musiałby sfinansować we własnym zakresie.
Myślę, że z czasem jakieś działania będą podejmowane w tym zakresie. To są oczywiście kwestie przeliczenia kosztów, kwestie sensowności tego. Zobaczymy, jak to będzie. Na dzisiaj jesteśmy w takich warunkach, jakich jesteśmy i myślę, że pierwszy krok został wykonany. Zobaczymy, kiedy te kroki przyjdą dalej. Na dzisiaj jeszcze ciężko to określić.
Najbliższy mecz na Motor Lublin Arenie lubelscy piłkarze rozegrają w poniedziałek 24 lutego. Ich rywalem będzie wtedy GKS Katowice.
Festiwal Renesansu, Harmonia Starego Miasta, ale też konkurs poezji śpiewanej i kilkadziesiąt innych wydarzeń. Lublin rozstrzygnął konkurs w programie Miasto Kultury. Wśród projektów są zarówno działania, które na dobre wpisały się w kalendarz wydarzeń, jak i nowe oferty, a wszystko w ramach przygotowań do Europejskiej Stolicy Kultury. O szczegółach Dorota Homa i jej gość.
1 000 000 złotych i 60 projektów. Tak można ogólnie podsumować konkurs, który został właśnie rozstrzygnięty przez miasto. Konkurs dotyczący wydarzeń i tego wszystkiego, co dzieje się w bardzo szeroko rozumianej kulturze. To teraz szczegóły. A o szczegółach rzecznik prezydenta Lublina, pani Justyna Góźdź. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
To pani Justyno, patrząc na projekty 60, wydaje się, że tych wydarzeń kulturalnych w tym roku nam nie zabraknie.
Na pewno tak. W tym roku rzeczywiście konkurs cieszył się ogromnym zainteresowaniem. Wpłynęło do nas wiele ciekawych ofert. Stąd też między innymi decyzja o tym na podstawie komisji i rekomendacji komisji konkursowej, żeby zwiększyć kwotę na dofinansowanie projektów właśnie do blisko miliona złotych. Nie zabraknie wydarzeń, które już są dobrze znane mieszkańcom Lublina, a więc między innymi Międzynarodowy Festiwal Renesansu, ale także cykl imprez Nieprzetartego Szlaku, czy wieczory muzyczne w Kościele Pobrygidkowskim, ale także czekają nas nowości, między innymi Ogólnopolski Festiwal Improwizacji. To będzie nowość kulturalna w tym roku.
Powiedzmy, bo powiedziała Pani o tym, że zainteresowanie było duże, ponad 100 z tego, co czytałam, projektów, które zostały zgłoszone do tego konkursu. To znaczy, że ta nasza kultura się rozbudowuje, jest coraz większa, a oferta dzięki temu bogatsza?
Jak najbardziej tak. Wpłynęło dokładnie 105 ofert. Do poziomu oceny formalnej przeszło 100 projektów i z tego wyłoniliśmy właśnie dokładnie 58 projektów, które otrzymały wsparcie w wysokości blisko miliona złotych. Pamiętajmy o tym, że komisja konkursowa, oceniając te pomysły organizacji pozarządowych, patrzyła, oceniała, czy wpisują się one w strategię rozwoju kultury 2030, ale także w program Europejskiej Stolicy Kultury Lublin 2029 i rzeczywiście tutaj zgodnie z ideą Reunion kilka pomysłów również wpłynęły i mam nadzieję, że one również zaciekawią zarówno mieszkańców, jak i turystów.
Od kiedy pierwsze wydarzenia?
Ruszamy tak naprawdę przez cały rok. Te wydarzenia mają różne terminy. Staraliśmy się tak, aby ten kalendarz wydarzeń był tak naprawdę całoroczny i w każdym miesiącu, w każdej porze roku było coś ciekawego.
To już teraz zapraszamy wszystkich tych, którzy kulturą się interesują, albo nie tylko się interesują, ale chcą wiedzieć, co w Lublinie się dzieje. Warto do 2029 roku, a więc do tego czasu, kiedy już oficjalnie Lublin będzie stolicą kultury, to tych wydarzeń przygotowujących nas do tej niejako eksplozji kulturalnej jest sporo i jak widzimy i słyszymy, w tym roku prawie 60 projektów zrealizowanych będzie tylko przez organizacje pozarządowe. Warto się interesować więc tym, co w mieście się dzieje.
A informacje kulturalne także w wieczornej Panoramie Lubelskiej o 21:30. Wcześniej o 21:15 program Gość Panoramy i rozmowa o działaniach Centrum Wolontariatu w Lublinie na rzecz Ukrainy. Zapraszam i polecam. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę spokojnego wieczoru.